W roku 1240 Tatarzy pod wodzą Batuchana spustoszyli Ruś Kijowską. Był Jacek podówczas w Kijowie. Podczas gdy Jacek odprawiał mszę świętą, horda Tatarów wpadła do miasta. Święty wziął Przenajświętszy Sakrament i z braćmi w procesji wychodził z kościoła. A stał tam alabastrowy posąg Matki Boskiej, bardzo ciężki. Był to jego ulubiony posąg. Nieraz modlił się przed nim. Jeszcze ostatnie spojrzenie smutku rzuca Jacek na figurę i słyszy wyraźnie głos. Jacku, syna mego zabierasz, mnie komu zostawisz? Matko Boża, odpowiada święty, wziąłbym cię chętnie, ale w posągu nie udźwignę, za ciężki. Nie bój się ciężaru, odrzekła Matka Boska. Kto się ciężaru nie boi, ten go udźwignie. Jacek wziął posąg z ołtarza, był lekki zupełnie. Z Przenajświętszym Sakramentem w jednej ręce, z posągiem w drugiej, przeszedł przez miasto. Żaden Tatar go nie ruszył, choć już dokoła zaczynała się szerzyć rzeź i pożoga. Nad rzeką zdjął swój płaszcz i tak jak pod Wyszogrodem kazał braciom przejść po nim rzekę. Dalej poszedł, niosąc wciąż posąg, przestrzegając lud przed Tatarami i wołając, by pokutowali dla odwrócenia tej klęski. Doszedłszy do Halicza, złożył figurę w kościele swego zakonu. Potem przeniesiono ją do Lwowa, gdzie jest dotąd. Przywiązane są do niej różne odpusty. Modlitwa. Święty Jacku, natchniony apostole Słowian, niestrudzony głosicielu słowa, patronie dojrzałego chrześcijaństwa w naszej ojczyźnie, całym swoim życiem uczyłeś nas umiłowania Eucharystii i Boga Rodzicy i dzisiaj przyjdź nam z pomocą i bądź patronem rzeczywistego nawrócenia do Boga i nowej chrześcijańskiej dojrzałości. Prowadź nowych przez Boga wezwanych ludzi, którzy zmienią oblicze starej ziemi. Spraw, aby w misji, którą Ty rozpocząłeś, Chrystus zechciał się nami posługiwać. Amen. Boże, który zechciałeś wysłać świętego Jacka, aby oświecał wiele narodów, spraw za jego wstawiennictwem, abyśmy mogli kroczyć przez życie w świetle Twojej prawdy. Amen.